Tutaj, tutaj, tutaj. Podnosisz ręce! Ręce podnosisz! Ręce podnosisz! Ręce podnosisz!
Spokojnie.
Kurwa, ja nie podniosę, panowie, bo pracuję, dobra?
Spokojnie, naprawiaj to auto, malenia.
Ale zaraz podniosę.
Bierz go od razu GPS-a, od razu GPS-a. Na spokojnie.
Chciałabym podnieść, przykro mi.
Nie widzę śmigła, nie widzę śmigła, szybko.
W głupiej sytuacji akurat byłam.
Ładujcie go do tej fury, biorę tę korwetkę. Naprawiono malenia?
Go, go, go!
Biorę.
Jedź, jedź, jedź.
Wyjebałeś mu GPS-a?
Jedź, tak.
Pewno?
Tak. Macie czempiona kampiącego godzinę na komisariacie. Helka na nas.
Cały fokus na nas, Helkę mamy wszystko, mamy na korwetcie. Autostradę macie.
Dobra. Jedź, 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 jedź. Oni mają... Na nich jest Helka. Zatrzymaj się tu, zatrzymaj, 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 zatrzymaj.
Nie.
Dobra. Jedź pełna pizda.
Helka nad nami.
Nad nami jest?
Tak. Wracamy do miasta, nie?
Mhm.
O.
Nad nami jest Helka.
Przecież krzyczałem im, że ja mam Montanę, kurwa!
<laughs> Pewnie mają dwie. <laughs>
Dobra, chwila.
Jak kurwa dwie?
No za nimi też jest. <laughs>
<laughs> No kurwa! Aaaa! Nice.
Nice. Zatrzymaj się, normalnie go wsadzę.
No poczekaj, no.
I tak jest nad nami Helka, spoko. Jest, spokojnie, dawaj.
A nie możesz go teraz wsadzić?
Nie, no słuchaj się mnie, kurwa.
Panowie, na spokojnie, możemy zajechać na komendę i tam porozmawiać.
Na komendzie siedziałeś, kurwo, godzinę.
Ta, ciekawe kurwa, skąd wiedziałaś? Szmato pierdolona.
Okej. Wykonuję swoje obowiązki, panowie.
Co okej? Zamknij pysk, bo cię zajebie zaraz i będzie tyle z tematu.
Weź to.
Zamknij ryj, kurwo jebana!
Jeżeli oprawca sobie tego...
Nie wjeżdżajmy do...
Zamknij ryj, się nie odzywasz, śmieciu pierdolony, bo cię
Jeżeli oprawca sobie tego życzy, będę działał.
Nie wjeżdżajmy do miasta z nim tak, nie wjeżdżajmy do miasta.
zajebie tu, na środku.
Stań na chwilę.
Pali zamknąć.
Stań na sekundę, stań na sekundę.
Puść go, puść go. Puść kurwę, puść kurwę. Szmata jebana. Spierdalam. Daj. Wsiadaj, kurwa! Pizdo pierdolona!
Mam nadzieję, że kurwa będzie w śpiączce leżał, kurwa, tydzień. Co tam?
Misiu kolorowy, jak plany?
No właśnie, Montana leży rozstrzelany na autostradzie po 40 kulkach z długiej. Następnym razem kurwa przemyśli, niż będzie się wpierdalał pod samolot na naszej akcji.
I jeszcze będzie kurwa ci szyderczy uśmiech robił.
Szyderczy kurwa uśmiech. Spierdolimy im na spokojnie.
Pierdolona szmata.
No, chcieliśmy zrobić akcję, no ale jak kurwa za Carbonarą leci Helka, zanim leci Helka na patrolu, no to spoko. Jak ja gadam kurde z Diablesem i Diables mówi, że chłopy normalnie radiola obok nas przejeżdża, za nami lata Helka typowo za nami. Czemu? Nie wiem, dla zabawy. Zapytaj go czemu. Dla zabawy. Tak ci powiedział tak. Jeżeli Helka za nimi dla zabawy lata, to ja się tak nie chcę bawić.
Co za kurwa, jeszcze będzie mi... Kurwa, no patrz jaka pizda.
Dla zabawy dwie Helki latają za patrolem.
Dzisiaj
Jak nawet nas przy komendzie nie było, żadnych podejrzeń nie było. Nie chcę mi się po prostu z takimi policjantami. Jeszcze chłop sobie kurwa robi OOC opis. 4 rany postrzałowe, wpierdoliłem mu 3 magazynki. Aj, ta policja jest naprawdę taka nie fan. Nie był plan, żeby go oczywiście rozstrzelać przy ulicy, ale jak mamy dwie helki, no to co mamy robić?
Jak sytuacja? Jak sytuacja?
Rozjebaliśmy go na autostradzie, 2 magazynki mu wjebaliśmy z długiej, no przecież jak dwie helki latają, to co mamy z nim zrobić? Jeszcze chłop kurwa, jeszcze chłop dosłownie się śmieje nam w twarz.
To co, wy już... Ale uciekliście?
No to uciekamy, uciekamy. Chłop się nam dosłownie szyderczo śmieje w twarz, czaisz? Jeszcze kurwa się śmieje, że to dawajcie na komendę, panowie, jak kurwa siedział tam godzinę. Niech spierdala. Dostał dwie serie z długiej, zostawiliśmy go na autostradzie.
robimy mój plan jakiś.
Rozjebali Montanę, rozstrzelali go i uciekałem teraz. A macie jakiś gruby pościg, czy dacie radę?
Wiesz co, w tunelach jesteśmy obecnie.
Tak, Great Ocean Highway? Na Paleto?
Słucham? Nie, nie, tunele pod miastem, pod miastem.
Pod miastem już jesteście, to dacie radę, tak?
Ciężko stwierdzić, wiesz? Nie wiem, zobaczymy zaraz.
Macie ogon, czy nie macie? Bo jak to wygląda to?
Nie, ogonu nie mamy, mieliśmy tylko ogon Helki i wjechaliśmy do tunelów, no nie, więc...
Aha, no to bo u nas było 3 radiole na Paleto, nie?
Ciężko na razie stwierdzić. No wiem, no jest jak jest. Nie, Dorian się zdenerwował, bo jak chłop nam się zaczął śmiać w helce, znaczy w samochodzie, to go rozjebaliśmy.
Ale my już sobie daliśmy radę, No i dobrze, no, to temat, nie?
Jadą.
No tak, coś...
Kiwaj, kurwa.
Jedź, jedź. Nie, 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 nie mamy dobrej tej, nie mamy dobrego angla, nie?
Dobra, nie mamy oponu. A tu kurwa wyjechaliśmy, w ogóle się pojebało.
Chciałeś gdzie indziej, tak?
Tak.
Ja mam zestaw do nurkowania, <laughs> hehe. Może helki nie będziemy mieli na sobie? <laughs> A nie, mamy już.
Zacznij strzelać z krótkiej.
Nie mam jak. Mam tylko długo. Z długiej nie mogę. That's it! Nie wiem, ilu położyliśmy. Unlucky, no. Dzień dobry, oczywiście słyszę.
Dobra, gdzie tutaj pan dostał? Już patrzę.
Zadraśnięcie, zadraśnięcie.
Mamy
Nic mi się nie stało.
Zadraśnięcie.
Ja myślę, że ja nie potrzebuję. Mhm, pewnie.
No, dobra.
Zabezpieczone.
A tutaj zszywać nie trzeba.
Dwie osoby mamy postrzelone.
Dołożymy tylko stripy.
Będziemy zaraz konwojować ich na szpital.
Oczywiście, panie medyku.
No to odkazimy.
O, może mi pan zdjąć tą koszulę?
Jasne, już tutaj pomogę pewnie.
Ona tak przemaka. Wszystko może, co?
Odkazimy.
Pewnie.
No spokojnie, zaszczypię teraz trochę. Nałożę stripy teraz.
W sprawie przynajmniej, żeby się medycy dobrze bawili.
Owiniemy to bandażem.
Jasne. O Jezu.
Dobra. Już powinno za chwilę być lepiej. Jeszcze podam panu tutaj dożylnie, tylko kroplówka się skończy. Zrobiłem nakłucie, nałożyłem wenflon.
O.
Dobra, poczekamy tylko na tą kroplóweczkę i powinno być ok.
Okej. Dobra, trzymam tutaj. Zapraszam.
A widział pan, Czarek, mój tatuaż?
Nie, nie widziałem, ale bardzo ładny.
Taki krzyż. On kliknął E? Nie gadaj, że on kliknął E! O, no to też mogłem, kurde. Chłop klika E. Niesamowite, ale zawiodłem się niesamowicie na niektórych. No ja też nie prezentuję wysokiego poziomu, ale ciężko jest prezentować jakikolwiek poziom, szczerze mówiąc. Bo codziennie przychodzimy wieczorem z jakimś zamysłem na jakąś akcję, ale tak jest ciężko, jest tak ciężko.
Posiadamy?
No, już na miejscu chyba zostało zabrane, ale nie wiem, proszę zobaczyć. Znaczy, ktoś mnie przeszukiwał, ale nie wiem, co wziął, wie pan, panie Czarku.
Tylko pewnie. Broń została panu zabrana.
Okay.
Pilnujcie komendy. Jedna jednostka niech się ustawi na wejściu tylnym, jedna jednostka niech patrzy z przodu.
No, co tu spadochrony jakieś to nie zabieram nóż, zabieram wytrych.
Torbę możesz panu przeszukać, bo
pewnie. A to zawsze 7 osób do jednego skutego stoi?
Nie, sprawdzę pan torbę swoją, ciężko może być.
Jasne.
Dobra, co to jest, zapalniczki pan nie ma. Dobra.
2 hours later.
Ręce w górę, proszę.
Masz ciekawy pierwszy dzień, kadet.
Prawda?
Gdzie idziemy?
Szefie zakuty.
Trzymaj go. Chwyć go.
Dzięki za suba.
Trzymaj go cały czas. Chwyć go kajdankami.
Pozdrawiam po pracy 3.
Kadet, kurwa, chwyć mnie!
Masz, dobra, idziesz ze mną.
Thanks. I'm glad you came along.
Ich może być 42 helki, a wy macie limit 5? Zajebiste zasady.
No, co mam?
Okej. Jedna osoba, tylko negocjator tutaj.
No tutaj Erwina trzyma, żebyś przypadkiem cyrku nie zrobił z nim. Ja z tobą gadam, KDC stoi z nim.
Dobra, rozkuj Erwina.
Puszczaj mnie, kadet!
Puść go.
Rozkuć macie? I co dalej?
Ja zostawiam tutaj tą długą, nie chcę tego.
Bo dzisiaj wgryzę w szyję, kadet.
Ty puść go. I my chcemy wyjść stąd razem, ale najpierw chcę porozmawiać z Erwinem, musimy omyślić plan, jak to zrobimy.
Ty jesteś świadom konsekwencji.
Jestem świadom konsekwencji i póki co mnie nie strasz.
Ja cię tylko informuję, ja cię nie straszę.
Dobrze, kurwa, no super, że mnie informujesz, zajebiście.
A to czekaj, ty chcesz Erwina, to Kujczak po co tu stoi? Niech
Kujczak tutaj jest jako moja karta przykładowa.
Daj opis, stan gwałtownie się pogarsza.
Puszczasz mnie, kadet?
Szefie?
Puść go i go rozkuj.
Czas tyka, kadet.
Pójdź go i go rozkuj.
Ja pierdolę.
No zgłaszałem, że Alex poddany, zabrana broń i Dorian jest z bronią.
Rozkuj.
Jakiś Matejko napisał Montanę, że nie chce mieć VIP takiego streamera jak on, bo mu wstyd. I Montana pękł
It's not over till it's over.
Trzymaj.
Kamilek, a jak już będziesz znowu na tej komendzie, to spytaj się, czy możesz się zgłosić po tą motykę z 2019 roku kappa?
Masz nie stać. Dobra, jak masz beczkę.
Kurwa, on ma tyle energii w głosie, że aż chce się żyć wislaut wislaut.
Pożądanie jest o nie w celach i ja mam tu zostać. Jak ci nie zależy na życiu kapitana?
Jak za dawnych czasów, bracie.
Mógłbyś na rozprawie odgrywać fanatyka religijnego i robić wszystko w imię Boga.
No tak. Wezmę telefon. I potrzebujemy czasu.
Thanks. I'm glad you came along.
Ty uważaj, bo Carot oglądał, jak chowasz broń do rowera. Zaraz dojdzie do tego, że niby dostaną cynk o tym, że tam to chowasz. Policja chyba nie potrafi grać fajnie.
Spokojnie, widzowie. To już jest all in.
No zrobiliśmy akcję prowokacyjną. Niby daliśmy 03 jechać z przestępcą. Niby daliśmy zajebać Montanę i 4 funkcjonariuszy, ale złapaliśmy 2 przestępców essa.
Thanks. I'm glad you came along.
Widzowie, zadraśnięcie.
To co, skoro już doglebnie przetestowaliście helki, to od jutra RPG na serwerze za sprzedawanie narkotyków 10H dziennie.
No i co tam mamy?
Thanks. I'm glad you came along.
Spokojnie, spokojnie, panie negocjatorze, spokojnie.
Dostaniesz karę śmierci, to masz księgę odnowienia S.
Potrzebujemy chwilki.
Jest jeszcze opcja, że medyk was sprzedał.
Tak? Cześć. Tak.
Nie wiem, prezesik.
Podjedź za komendę czymś szybkim.
Znaczy opcja jest, nie?
Czymś szybkim. Za komendę.
I C jest, O, C nie ma.
Puść SK.
<laughs>
No co ja ci powiem, Ewronku Montana Jasnowic.
Słuchaj.
Nie było dziś dużo medyków na służbie XD w tak wielkim mieście JPDL, czy mogą odegrać, że jest na tej wyspie więcej niż 100 ludzi?
Dzięki za suba.
Widać mnie, halo.
Tak. Jaka? Poczekaj, jaka? Private? Poczekaj, dobra, to będzie git, dobra. Dobra, to czekaj. No dobra, poczekaj. Do schowka. Gdzie ta fura jest? Zrób mi zdjęcie. Dobra, dobra, zrób mi foto. Dobra. Słuchaj.
No.
Jesteś negocjatorze, chcemy stąd wyjść żywo, chcemy stąd odjechać, bez kombinacji, kurwa. Teraz tak, moje jedno z żądań to jest takie, żeby... Znaczy żądań. Próśb. To są takie, żeby nikogo nie było na terenie komendy, żadnych policjantów nie chcę widzieć po drodze, żadnego, nikogo. Chcę widzieć tylko ciebie, nie chcę ich widzieć na oczy. Niech sobie patrzą z daleka.
A.
Oj, widzowie.
Jedną, jak zacząłeś od jedną, to znaczy, że chcesz coś jeszcze.
Tak.
Tu już może być gorąco.
Drugie to jest po prostu chcę wyjechać stąd autem, które mam podstawione.
Macie auto podstawione?
Tak. Żadnego auta niech kurwa przypadkiem teraz nikt w koło komendy nie odholowuje i nie szuka. Bo już wiem, jak to się skończy. Chcemy po prostu, zróbmy kurwa, chcecie to sobie nas gońcie kurwa, ale bez kurwa strzelania w opony i innych gówien. Bądźcie kurwa odważni.
No czekaj, przekażę temat.
Oczekuję.
Co ja przeczytałem na Discordzie? O Jezu.
Bo w moim sercu
Tylko Mokotów.
jebać tych z wudu.
Z której strony chcecie odjeżdżać?
Od tyłu chcemy wyjść, bramą tylnią.
Tył?
Tyłem, tak. Tak jak mnie zawsze zawozicie.
Gdzie jest brama?
Tak, tyłem wychodzę. Tam chcę odjechać.
O Jezus.
Śmierci w oczy zerkamy. Strach w cywilach zasiewamy. Zdrajców jak bydło zarżniemy. Mafię do grobów poślemy. Gangów życiem władamy. Psy na smyczy trzymamy. Honor w genach mamy. Bliskich nie zostawiamy. Rządów erę zaczynamy. Porządków czas wprowadzamy. Jesteśmy waszymi panami. Mokotów się nazywamy.
Dobra, z tyłu słyszałem, że jest jakieś auto małe, to tym chcecie odjeżdżać?
Tak.
Jaki to jest model?
Nie wiem, golf. Bez strzelania w opony, żadnych kombinacji.
Dobra.
Zgadzasz się?
Okej. A jak wygląda wasze przejście? Którędy komendy chcecie przechodzić, bo niebo, że są funkcjonariusze?
Tyłem chcę przejść, bramą.
Ale którędy? Tu do mnie chcesz, drzwi są otwarte?
Tam pod mostem, w lewo, od razu w lewo odbijam, tak jak mnie wprowadzacie, Erwina.
Wychodzisz tak jak wprowadzamy.
Tak.
Dobra. Ja tu otworzę jedną kratę.
Bez strzelania.
Będę strzelał, jak ma funkcjonariusza.
Bez strzelania. Słyszysz?
Karbo tylko napisał: jesteśmy RIP ewron, każdy
Czekaj, ustalam, żeby mi otworzyli.
Bez strzelania, mają być wszystkie drzwi otwarte od razu.
leży, dosłownie każdy, pół komendy również, to był honor.
Bez strzelania, bez żadnych kurwa tam. Odejdziemy, później sobie rzucajcie kolczatki, ma nie być na wyjeździe nic.
Otwarte macie drzwi tylnie i drzwi.
I teraz tak, żeby było
To jest kurwa Mokotów.
No.
uczciwie, a znam waszą uczciwość, jest bardzo chujowa,
No.
Ewron salut.
słuchaj mnie. Chuja ci wypuszczam, bo tak jak mówiłeś, jest...
Uważaj się. No. Chuj, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Wypuszczam ci go.
Chodź.
Ale tak, oficera, policjanta wypuszczam za rogiem, na skrzyżowaniu.
Poczekaj, poczekaj sobie.
Słyszysz?
A, słyszę, przekazywałem, żeby chuj czekał.
Policjanta zostawimy za skrzyżowaniem.
Jakim skrzyżowaniem?
Wyjeżdżam, żebyście mnie nie rozstrzelali, go zostawiam.
To po prostu go zostawiasz.
No ale jak go zostawię, to zaczniecie do mnie strzelać, kurwa, ja znam waszą uczciwość.
Ale nie, mam zerową gwarancję, że go wypuści z auta.
A ja mam jaką gwarancję, że mnie rozstrzelasz? Żadną, bo rozpierdalacie zakładników na banku, robicie to cały czas.
Inaczej, umówmy się, ty mi go zostawiasz i żaden strzał nie padnie w waszą stronę, dopóki nie wsiądziecie do pojazdu i nie ruszycie.
No, a jak ruszymy, to będziecie mi napierdalać w opony.
Ale to już jak ruszycie, ale ja wam dam wyjść wsiąść i odpalić.
Kurwa, no ale ja nie chcę się strzelać, rozumiesz tego? Ja wiem, że was jest więcej, ja nie chcę się strzelać, kurwa.
Czekaj.
Ja nie chcę za rogiem, żebyście mi strzelali w opony.
Jeżeli nie chcesz, wezwij EMS, Alisa. Jeżeli nie chcesz, żeby to się skończyło strzelaniną, to możesz równie dobrze się poddać.
Dobra, to zabieram go ze sobą i dopóki będzie u mnie w aucie, nie będziecie do mnie strzelać.
Dlatego ja nie mam czasu ani nerwów na to.
No dobra, to mam go zabić teraz?
Powiem ci wprost.
Nie, ja ci powiem wprost.
Wychodzisz, jeżeli będziesz krzyczał, to niczego nie dogadasz.
Nie, kurwo, zamknij pysk! Mówię teraz ja mówię, nie. Ja teraz mówię. Biorę, masz minutę i ja go biorę do środka, biorę go do auta. Jak zacznie do mnie strzelać, napierdalam do niego i prosto w głowę. I wyjebię mu tyle kulek, że nie przeżyje.
Słuchaj.
60 sekund.
Bierzesz go ze sobą.
Raz, dwa, biorę go ze sobą, powiedziałem.
Ile chcesz head startu?
3, 4, 5, 6.
10 sekund?
Biorę go ze sobą.
10 sekund chcesz? No to bierz, chodź tu.
Powiedziałem.
Idziesz.
10 sekund head startu chcecie? Bez strzału? Będzie?
Biorę go ze sobą.
Macie
Nie ma być strzelania, nie chcieliście strzelać z sobą, ja was jest więcej, kurwa!
10 sekund macie jazdy bez niczego. Pasuje? Żeby nikt mi nie przeszkadzał, tutaj wychodzę z nimi powoli, ale nikt nie przychodzi.
60 sekund bez strzałów.
Nikt nie wychodzi. To jest zliczony
60 sekund bez strzałów. No idź, za blisko jesteś, idź stąd.
To pchasz się.
60 sekund. No pcham się, kurwa, bo chcę stąd iść.
No, przechodź, przechodź, przechodź.
Chodź tu, policjant.
Brama jest otwarta, brama jest otwarta.
Chodź, policjant, chodź, policjant. Policjant idziesz.
Trzymam ci nóż przy szyi, nie wiergasz się.
No już przysz. Chodź tutaj, policjant, chodź, policjant.
60 sekund head startu.
60 sekund, jak wystartuję.
No, ale bez niego wsiadacie, to dostaniecie. Jak wsiądziecie z nim, to będzie gorzej.
60 sekund, chodź, policjant.
Mhm. Wsiadają.
60 sekund, 60 sekund.
Zobacz.
Oj. Nasza misja spełniona, dawaj do Nowego Jorku!
Let's go!
<laughs> Let's go!
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need.
Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.
Helką zostań w razie czego, bo to
Ta, zostań Helką w razie czego, no.
Ta, no ja zostaję w Helce, no i wszelki
Kurwa, ja coś się tu zaraz patrolik sobie przejedziemy szybciutko ten. Dzień do fryzjera, <laughs> jaka kurwa.
No, do fryzjera musimy, dobra. <laughs> Prywatny, nie?
Ja czekam, czekam, czekam.